Zobaczyłam, że wszyscy są jakoś tak dziwnie ubrani i się sama dziwnie czułam ubrana normalnie.
A więc taka szybka relacja z Ryuconu. Próbowałam nagrywać ogólnie kamerką GoPro, ale troszkę mi nie wychodziło, także połowa nagrań jest z telefonu. Na Ryuconie tak naprawdę byłam tylko w niedzielę, bo w sobotę zostałam zaproszona na wesele, także jechałyśmy w środku nocy.
Wszystko się nagrywa rybim okiem, ale dobra, przynajmniej się nagrywa.
Na samym konwencie byłam chyba jakoś o dwunastej, także też niewiele zobaczyłam, niewiele zwiedziłam, bo o czternastej mieliśmy spotkanie.
Patrz, tauronarena. Ej, czerwone. Jaką to masz dobrą kamerkę. Patrz. To się nagrywa.
Taka kamera, co sprawia, że świat jest piękniejszy.
No nie. Moja to taki toster. O, a tam jest jakieś jedzonko.
Także tutaj troszeczkę nagrałam jakiś stoisk, bo jedyne co zrobiłam, to się po prostu po nich przeszłam, pooglądałam.
<gasps> No, ale z... krzywy, ale duży. <laughs> No. A tam jest Deadpool! Jestem w raju. Co to jest? Możesz to zobaczyć.
No, widziałam to już.
To jest. To jest ten, co udaje Pikachu. Słodkie.
Jagoda. Mario.
Ostatecznie też w sumie nic sobie nie kupiłam poza jakimś tam jedzonkiem, ale za to od samego Ryucona dostałam taką torbę z kubkiem i od Was masę prezentów, także dziękuję bardzo. Tutaj możecie zobaczyć, jak ułomnie otwieram bubble tea. Ja po prostu tego często nie pijam. Nieraz też mnie zaczepiliście, prosiliście o zdjęcia. Nie powiem, że momentami było to dość stresujące, chyba dalej nie jestem przyzwyczajona do tego typu sytuacji, ale z drugiej strony były one naprawdę, naprawdę przemilutkie. Usłyszałam tyle miłych słów, no po prostu aż się płakać później chciało. Tutaj sobie już tuptam znaleźć salę, gdzie miało być nasze spotkanko i szczerze powiedziawszy, zupełnie nie byłam przygotowana na taką ilość osób. Ja stanęłam przed drzwiami i czekałam, aż ten tłum wyjdzie, bo byłam przekonana, że jesteście z poprzedniego panelu. Aż tu ktoś mi nie powiedział, tak, to, to, to twoje spotkanie. Nie. Było tam tyle cudownych cosplay, przepięknych osóbek.
Zaczęłam robić, pierwszego robiłam Kirito, później, um, później Cielaka.
Kto był, ten widział. Stres był niemały.
Ogólnie z owali z serii to jakieś shipy czy
Shipie z Owari. Nie jest zdrowy ship, ale Mika i Ferid troszeczkę kusi. E, I tak samo, e, no trochę z Yu jest. Tutaj koleżankę poznałam nawet, e, dlatego, że robiłyśmy razem e, cosplay właśnie z Owari. E, I Kururu i Mika też mnie kusi.
Nie wiedziałam zupełnie, co zrobić, gdzie mam stanąć, gdzie usiąść, co mówić, co robić. Także też bardzo dziękuję za zadawanie mi pytań, podtrzymywanie mnie na duchu. Naprawdę, naprawdę dziękuję. Za późniejsze zdjęcia, późniejsze wszystkie właśnie miłe słowa i masę komplementów. No po prostu, ja nie wiem, brak mi słów. Spodziewałam się, nie wiem, może, że przyjdzie pięć osób, no, no dobra, może z dziesięć. A tu była cała sala. Na następne spotkanie obiecuję się już troszeczkę bardziej przygotować, będę nastawiona, że już tak ze stresu nie umierać. A tutaj macie jeszcze parę nagrań, które koleżanka nagrała z pierwszego dnia. Jak dobrze, że ta kolejka mnie ominęła.